Okej, już są naładowane, bo to jest zielone. I jak się ładuje, jest czerwone. I tutaj wyciągnijmy. Zamykamy.
You can also turn off the battery here.
A ty pokażesz ludziom, czy nie? Tak. Gotowy na jutro? Wycieczka? Wszystkie sprzęty ładuję tutaj. O, to już jest ładowane dobrze. Ładuję, ładuję telefony, ładuję GoPro. I się tak cieszę, jutro z Irkiem jedziemy na rower. Testujemy nasze górskie rowery, które dostaliśmy od Jobobikes i czekaliśmy prawie miesiąc, bo albo mnie nie było, albo jego nie było, albo nie było pogody. Możecie zobaczyć w tym długim filmik e, czerwcowy, że próbowaliśmy już <laughs> robić ten film, e, testowanie rower i nie mogliśmy, bo deszcz zaczął na nas lać. Więc jutro ma być pogoda. Jedziemy na długie wycieczki rowerowe. Chcemy wam pokazać, jakie są cudowne rowery elektryczne dzięki Jobobikes. Czyli będziemy lepiej jeździć teraz.
Włącz.
To jest moje
P S I.
srebrne, a to jest jego czarne.
Tu jest zaworek, którym się pompuje te amortyzatory. To powinno do, do wagi tego, który jedzie, czyli na naszą wagę około siedemdziesięciu.
Tutaj możemy zamykać, jak jedziemy po asfalcie i wtedy te amortyzatory są sztywne i jest łatwiej jeździć.
Nie wiem, no możliwe, że umiera.
To ja idę z tobą. Wołał moje teściowa, że z teściem coś się dzieje. On się coraz źle, bardziej źle poczuje, więc zostawimy rowery. Idziemy do dziadka i wróci, wrócimy i będziemy testować <clears throat> rowery elektryczne. Gotowi? Jesteśmy? Opowiadasz?
Mhm.
To opowiadaj.
To najważniejszy komponent to jest bateria i tutaj a, mamy taką zatyczkę, która chroni tą To miejsce, gdzie ta bateria się ładuje, żeby się tam nie dostał piasek i, i jakaś wilgoć ewentualnie, bardzo ważne w procesie ładowania, bo tu idzie wysokie napięcie. Tutaj się włącza tą baterię. W ogóle też z drugiej strony jest kluczyk i kluczykiem można tą baterię, jak się go parkuje, to można ją wyciągnąć całą z tego. Na razie my jedziemy do lasu, także nie będziemy.
No to też jest ciekawe. Jest U S B.
A tam jest U S B.
Huh.
U S B port. Tutaj się włącza. Tutaj się włącza biegi. Teraz e, mamy tutaj e, mamy dwa przełączniki biegów. Jeden to są te biegi, biegi z silnika elektrycznego. Tutaj zmieniamy biegi. I to jak, jak ktoś sobie chce delikatnie po placu pojeździć, to jedynka jest e, wystarczająca, a można dwa, trzy, cztery, pięć. A do tego mamy normalne, e, normalne przerzutki. Z tyłu jest osiem, dziesięć zębatek z tyłu.
Wow.
Z przodu jedna. I tutaj jest ten, ten najważniejsza część, to, to najważniejsza część tego roweru, ten, to co przekłada tą siłę elektryczną na, na moc. Więc piękny wynalazek i zwiększa, zwiększa zasięg tego roweru. Ta, ta, ta rzecz zwiększa zasięg i też ewentualnie jak chcecie inaczej na to się popatrzeć, to nie zwiększy wam zasięgu, ale zmniejszy wam wysi- wysiłek.
Wysiłek. Tak. To włączam u siebie. I calories, time.
Teraz. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale teraz włącza się taki.
O, super. Widziałam.
Okej. I teraz.
I, i chodzi.
I teraz jedziesz i on.
Czujesz? A czujesz to?
Tak.
O, super. Okej, my jedziemy.
E, nagrywam.
Już nagrywasz, tak. No.
Cały czas. To nagrywa?
Tak. Woo! Od razu czuć, jak siedzisz. Ja mam na dwójkę teraz i od razu czuję ten moc. O, i czuję napompowane koło. Super, dziękuję, Irek. Wow. Okej, jedzie fajnie. szesnaście kilometrów na piątkę. A gdzie kręcimy?
Tutaj w prawo.
Tutaj w prawo. Dobra. Okej, teraz robimy descent, czyli idziemy be- bezpośrednio w dół i jak zjazd?
Zjazd. Mhm.
No, robimy zjazd i od razu wyłączymy nasze elektryczne rowery, żeby nie stracić baterię. Więc jak macie stromą górę, możecie wyłączyć.
Dawinka! Ten się schował tutaj, widziałaś go? Chodź, so good.
<gasps> Jaki piękny. On biega, a tędy. On uciekł tędy, wow. E, mama poszedł tędy, a córeczka chowa się od nas w trawie, ale nic ci nie robimy, nic. Okej, jedziemy. Mamy destination. Będziemy wam pokazać jedną rzecz. I później wracamy do domu, ale destination będzie super. Taki mały terapię w trakcie. Hej, o grubas, wow.
Muchy go męczą.
A zobacz, tutaj widziałam na ulicy był jedną. Jesteś. Cześć, kochanie. O! O! Oh God. Kolega. Słuchaj, teraz możemy zmienić nasze rowery na twardą, co? Na asfalt, no. Tutaj zamykamy. I jak mamy zamknięte, to już nie puszcza tam powietrza i mamy spokój. My jeździmy teraz trzydzieści jeden na godzinę. I słuchajcie, kochani, oszczędzacie na benzyna. Naprawdę możesz dojechać gdzieś blisko twojego domu w dość szybki czas. Pół godziny to nam będzie trwało do naszej wizyty. Zaraz zobaczycie, gdzie jedziemy. I co? I macie za darmo paliwo. Wiecie, jaki teraz paliwo jest drogo. O wow. Już dojechaliśmy. Tutaj jest nasza randka. My mamy dzisiaj z Irkiem nasze drugie sesję apnoterapię. I to jest super sprawa. Jak chcecie więcej o tym apnoterapię słyszeć, to możecie oglądać nasz długi filmik, który będzie na koniec czerwca, początek lipcu. I będziemy o tym e, dużo gadać, bo dzisiaj jest tylko sesja, ale wcześniej robiliśmy wywiad z tym panem. O no, dzisiaj się dzieje. Ostatnio jak byliśmy, był deszcz. O Boże. Zobacz tu. Wyciągniemy buty. Monk sandals polecam. O, słychać. Leżymy tutaj i wyciszymy nasz organizm razem z pszczołami. Wow, są busy, busy, busy.
Oh my gosh.
No to dobrze nie wygląda.
Mm-mm.
One są wkurwione.
Ale o czym?
Tu są.
Kurde.
It could be a <laughs> relaxing nightmare. A relaxing uh, date can turn into a nightmare when they like make a hole in this and <laughs> I can see already.
Mhm. Mhm. Jest okej. Jest okej, oni są po, po z tej strony.
Po tej stronie. Możliwe, że... Bo tak rabunki wyglądają.
Co to znaczy rabunki?
Rabunek to jest jak inne pszczoły przylatują i zaczynają kraść. Kraść ten ul, y, okradać ten ul i wtedy walczą między sobą i tak to wygląda.
A.
Ja widziałem u mnie, bo ja miałem raz rabunek i to była masakra taka właśnie przez pół godziny, a później pusto, wywiało.
Tak? O. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Ja też. I to jest bardzo korzystne, taka terapia, szczególnie jak jesteśmy na rower, bo aktywujemy nasz układ sympatyczny jeżdżąc energetycznie, a później wyłączymy um, i wchodzimy do parasympatyczny, odpoczywają, zrobiliśmy taki pięciosekundowy oddech, wibracje pszczóły wyciszają nasz układ nerwowy i wracamy rowerami, aktywujemy nasz układ sympatyczny i uczymy nasz układ nerwowy, żeby samoregulować, żeby iść sympatyczny, parasympatyczny, sympatyczny, parasympatyczny. I to jest świetna terapia układ nerwowa. Chcesz coś dodać, Szefirek?
Nie, nie, <laughs> jakim ja ekspertem jestem, to ty jesteś ekspertem.
Eksperty? Ale ty jesteś ekspertem. Ja z oddechem, a ty z pszczołami i różne...
O, z pszczołami. No to jeszcze do, dopowiem, bo...
Dobra. O, tutaj mamy, jedziemy przez Marciszów żółtym do tutaj mamy czerwone przez całe lasu. Wracamy do Raszów. Raszów jedziemy do Rędziny.
Tutaj jest moje ulubione trasy. Jeden z wiele, ale mam dużo sentyment do tej trasy, bo z dziećmi tutaj wiele razy byliśmy. Złapię. <gasps> Zobacz. <gasps> Wisi tam. I on miał dzieci. Widziałam, jak biegali wszyscy.
Ale ona z nimi, na, one się złapały ją, za, za, weszły na nią i ona z nimi przeszła.
A co, a, a co to? Co to jest?
Kuna.
Raccoon?
Nie, kuna, kuna.
Słyszycie?
Kuna to jest taki drapieżnik.
Drapieżnik. Jedziemy. Okej, teraz mamy bardzo stromo. Tędy prosto, tak? Jestem na piątka. Jest bardzo przyjemne. Czarną szlak. Wrócimy do domu. Bardzo stromo. Już czuję. Zmniejszam biegi. O, teraz mogę spokojnie jeszcze siedzieć. I mogę zjechać po bardzo stromą górę. Tutaj jest wielka kopa. I będzie teraz cały czas pod górę. Tutaj jesteśmy na samą górę, wielka kopa. I jeżdżamy w dół. Możecie zobaczyć na Irek, na jego GoPro. On już pojechał daleko. Ja stanęłam, bo chciałam z wami pogadać chwilę. Chwilę, chwilę. I zaraz będziemy na naszej polankę. Wyciągniemy drona i będziemy was pomachać. Trzy, dwa, jeden, jedziemy. Okej, mamy ujęcie z dron dla was. Kurde! Musimy pieprzyć do domu, bo już babcia czeka z dziećmi, już niania musiała jechać. I dziękuję, kurczę, fajne. Będziemy tylko o kilka szczegółów rozmawiać w domu, co? O ciele, dzieci! Jak było bez nas? Radziliście sobie?
Gosia.
No źle, bo y, babcia nam nawet nie pozwalała wychodzić na plac zabaw.
No, jeszcze nie. Teraz możecie iść. Teraz my jesteśmy w domu. Okej, zostało nam pięćdziesiąt jeden procent bateria.
Mamo!
Kto jest głodny?
Jechaliśmy około trzydzieści kilometrów
Zupę?
No daj do ładowania, no bo ja będę chciał grać.
dzisiaj.
Jak, jak chcecie, bo wy macie swoją
Dobrze.
Mamo!
zupę, bo u mnie jest jarzynowa zupa w
Mamo!
Dobrze.
lodówce, jak chcecie.
Mamy swoją.
Dobrze.
Mamo!
Irek to nawet wie, jak to się włącza.
Ja chcę najpierw
Dobrze. Zjemy coś pysznego na obiad teraz.
No, a, ale co? Eee, a jak jeszcze skończy?
Tak. Ja zadzwonię. Nie ma przeklinania, proszę. Albo krzyczenie.
Halo.
Cześć, Renata.
Cześć Dawida, hej.
Hej, słuchaj, my mamy pytanie, bo e, szykujemy film, jakby celowo, ile kilometrów ma jechać e, rower na, na pełen baterii?
Na jednym ładowaniu jedzie Bruno, jeżeli chodzi o Bruno, to powinien jechać około stu dwudziestu kilometrów. To zależy też, czy jedziecie pod górę, czy jedziecie w jakimś terenie le-, lesistym, czy, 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 jaki, czy jest piasek, ale generalnie na jednym ładowaniu powinien przejechać do stu dwudziestu kilometrów.
Super.
Po płasku, nie?
Super. I, i, jaki, i ile czasu to ma, e, to normalny ładuje? Jak?
Ładuje się od czterech do sześciu godzin w normalnym takim polskim gniazdku, ale jest też taki port U S B
Do tego rower.
No właśnie.
Celowo.
w tym, w tym displayu, w tym displayu, czy tym wyświetlaczu takim
Aha. Aha.
Idealnie w ciebie.
kolorowym, że można podłączyć też telefon, na przykład podładować, prawda, że można ładować też telefon.
I może ładować. I
Wiesz, o czym myśl, mówię? Że tam, tam jest taki port U S B.
Tak, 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 tak. Właśnie dopiero dzisiaj widziałam. Czyli super, czyli możesz w trasie jeszcze ładować.
Tak, podładować telefon. Mhm.
ten U S B.
Tak, ten U S B. I też, czyli, i też słyszałam, że budują dużo stacji do, do ładowania rowery.
Tak. Tak, tak, teraz. Mhm.
Super, super sprawa.
Tak, i teraz w ogóle też jest tak jakby, tak, teraz w ogóle Gdynia miała taki projekt, że jest dwadzieścia procent dotacji w ogóle od, z państwa chyba, czy jakieś kwoty są do, do elektryków i w ogóle teraz będzie ten program też wchodził w Polsce, więc tak jakby te osoby, które chcą sobie kupić elektryki, to będą mogły skorzystać z dotacji unijnych.
Ekstra. Ja mam pytanie odnośnie e, ek- ekran.
Tak.
Jak mamy ekran e, i chcemy zmienić czas i, i jakby zerować ten, ile kilometrów jedziemy, bo chcemy.
Tak. Tak. Tak.
Ja, ja jakoś nie mogę tę funkcję.
Tak.
E,
Davina, ja wyślę Wam instrukcję taką bardzo szczegółową, jak to robić, dobrze? Bo jest specjalna instrukcja do wyświetlacza.
super.
Ja po prostu Wam to prześlę i tam jest wszystko napisane. Świetnie.
No, te, też się cieszę.
Dobrze, bardzo dziękuję.
No, my też dziękujemy, uwielbiamy te rowery, to są super po prostu. Okej, kochani, kocham was bardzo. Therapeutic Mama tutaj.
Szefinek z wąsami.
Szafirek, tak.
Dzisiaj są chyba najdłuższe, jakie były w ogóle w historii.
Bardzo ładne. I ty jutro jedziesz do cioci, tak jest. Dziękuję, że byliście z nami w lesie na rower elektryczny. Macie w deskrypcji wszystkie kontakty do roweru. Macie od nas zniżki chyba dwieście trzydzieści złotych nawet na te rowery, jak chcecie kupić. Teraz jest ten moment, benzyna jest drogi, macie dotacje, nie ma powodu za bardzo, żeby nie kupić. Chyba że nie stać, ale powiem wam, że mówiłam, to się zwróci za dwadzieścia bak i macie już rower dokupiony.
To się zwróci przez dni,
My, my się bardzo cieszymy też, że mamy.
szczególnie jak jesteście sami, poruszacie się sami, nie musicie nikogo wozić, to taki rower ma sens.
Ma dużo sens. Okej, kończymy. Kochamy was bardzo. Pa, pa. Do zobaczenia i pa.